Nigdy by się nie domyślił, że to biblioteka, gdyby nie uwierzył zjawie. W pomieszczeniu było bardzo gorąco. Tak gorąco, że od razu spierzchły mu wargi. Promień latarki błądził między metalowymi ramami, na których spoczywały metalowe półki. Książki stały i leżały na półkach, piętrzyły się w stosach na podłodze. Kroni wiedział, jak powinna wyglądać książka, bo widział księgę obyczaju i przysięgał na księgę praw, kiedy przyjmowano go do pracy. Te książki były inne. Różniły się między sobą wielkością, grubością i kolorem, chociaż przeważały wśród nich czarne. Kroni wziął z półki książkę i zobaczył, że jest opalona i przez to czarna. Kroni trzymał książkę i dumny był z siebie, że dotarł tam, dokąd nikt jeszcze nie docierał i znalazł bibliotekę. A teraz trzyma w ręku książkę. Otworzył ją i karty rozsypały się w pył. Czarny obłoczek opadł wolno na podłogę. Wziął inną książkę, ale rozsypała się, zanim jeszcze uniósł ją z półki. Stała się kupką szarego popiołu, w którym czerniały strzępki zwęglonego papieru. Kiedyś w bibliotece musiał panować straszliwy żar. Z jakiegoś względu pożar nie wybuchnął płomieniem, lecz wszystko to zwęgliło się, spopielało i rozpadło. Papier przestał istnieć. Kroni szedł między półkami, nie zwracając uwagi na upał i duchotę, a zjawa cofała się przed nim. Dotykał książek, czasami próbował wziąć którąś z półki lub podnieść z podłogi. Ale jeśli nawet książka nie rozpadała się pod dotknięciem, to ginęła, gdy się ją tylko otworzyło. Ogarnęła go złość. Szedł tak długo, nie mając pewności, czy wróci, i znalazł tylko pogorzelisko. Zrozpaczony zrzucił z półki cały rząd książek. Ręka ugrzęzła mu w popiele, a zjawa zwinęła się w niebieską trąbkę i ukuła go elektrycznością. Niezbyt boleśnie, ale ukuła. Zjawa nie chciała, żeby człowiek zabijał książki. Kroni nie obraził się na nią. Wybacz, powiedział, ale książki umarły. Zjawa się uspokoiła. Kroni wygrzebał ze sterty popiołu trzy opalone na brzegach kartki i włożył je do kieszeni. Będzie przynajmniej jakiś dowód, że znalazł bibliotekę. Inny na jego miejscu wcale by się nie martwił, bo czyż można porównywać jakieś tam książki z prawdziwymi łupami? Ale Kroni szedł bezmyślnie przed siebie, oddalając się od biblioteki i nie widział wcale rozrzuconych dookoła skarbów.
Przecież nigdy by tutaj nie dotarł, gdyby nie uwierzył w książkę o mieście na górze. A książki nie ma. Zjawa wyprzedziła go, lekko potrącając. Kroni wzdrygnął się, ale się nie przestraszył, bo to jednak było coś realnego. Wymacał w kieszeni kawałek kaszy. Ostatni, malutki kawalątek. Nie był jednak wcale głodny, za to chętnie napiłby się wody. Podał kąsek zjawie. Masz, powiedział, dojedz. Zjawa wchłonęła kaszę. Żebyś przynajmniej umiała gadać, powiedział Kroni. A może była jeszcze jedna biblioteka, zapytał, choć sam wiedział, że innej biblioteki zapewne nie było. Zmęczyłem się. Nie wiesz przypadkiem, jak się stąd wydostać? Kiedy było już po wszystkim, podniecenie nie od razu opadło i Kroni wracał do rzeczywistości drobnymi skokami, jakby przebijał ciałem kolejne papierowe przegrody. Skrzynka z każdym krokiem robiła się coraz cięższa. Zjawa znów płynęła przodem, ale po kilku minutach zatrzymała się przy ścianie i zaczęła się do niej wlewać, jak woda przesączająca się przez szparę. Kiedy Kroni doszedł do tego miejsca, rzeczywiście zobaczył pęknięcie. Było szerokie na jakieś pięć palców, a w jego głębi niebieściła się zjawa. Hej! Krzyknął Kroni, przyciskając hełm do szpary. Dokąd? Ja tędy nie przejdę! Ale błękitny obraz roztopił się już w ciemności. I znów mały człowieczek znalazł się sam w ogromnej ciemności. Słaby płomień dawno nieładowanej latarki, żółty i migotliwy, gubił się w zagraconym korytarzu i sprawiał, że mrok stawał się jeszcze gęstszy. Człowiek był straszliwie zmęczony i oddałby teraz wszystkie swoje skarby za widok bladych lampek pod stropem tunelu technicznego. Nie wierzył już, że kiedykolwiek je zobaczy, dlatego że przez cały dzień schodził bez przerwy w dół i tak bardzo się oddalił od znajomych okolic, że nie zdoła odszukać drogi powrotnej. A jeśli chciałby wrócić po własnych śladach, to nie pokona piętrzących się tam przeszkód. Nie wdrapie się na górę przez otwór po kwadratowej płycie. Boi się wrócić do celi, w której leży nieboszczyk, żeby przedostać się na drugą stronę kamiennej ściany. Co człowiekowi w takim wypadku pozostaje? Musi po prostu iść naprzód. Rozbolały go plecy, zdrętwiały mięśnie nóg, postanowił więc odpocząć. Minęło tyle czasu, że godzina mniej czy więcej nie grała teraz żadnej roli. I tak już się mocno spóźnił. W korytarzu nie chciał przystawać, bo w każdej chwili mogły się tam zaplątać szczur albo zjawa, której tym razem Kroni może się nie spodobać. Trzeba znaleźć jakiś pokój. Z całymi drzwiami.
Odpowiedni pokój wyszukał po jakichś stu krokach. Sprawdził. Drzwi się dobrze zamykają. Potem rozejrzał się po kątach, czy ktoś się tam nie ukrywa. W pokoju stał stół i kilka krzeseł. Pod stołem leżał jakiś płaski przedmiot. Kroni nie od razu się zorientował, że to pistolet. Zamknął drzwi i usiadł na krześle. Krzesło skrzypnęło, ale wytrzymało jego ciężar. Było bardzo wygodne i bardzo by mu się przydało w domu. Potem Kroni sunął się na podłogę, bo na krześle ból pleców nie ustępował. Wystarczyło jednak rozciągnąć się na ciepłej podłodze, żeby zaczął dokuczać upał i pragnienie. I im dłużej tak leżał w bezruchu, tym bardziej chciało mu się pić. Postanowił trochę się zdrzemnąć, ale nic z tego nie wyszło, bo w ustach tak mu wyschło, że język się w nich nie mieścił. Musiał bez przerwy się uspokajać, zmuszać do myślenia o czymś innym, a przed oczyma wciąż widział strumyk i w uszach rozbrzmiewał szmer wody spływającej do hełmu. Kto tu był ostatni? Zastanawiał się Kroni. Kto siedział na krześle i przed wyjściem wrzucił pistolet pod stół? Nie wstając, wyciągnął rękę i podniósł broń. Pistolet był niewielki. Zgrabna rękojeść świetnie pasowała do dłoni. Kroni nigdy nie trzymał w ręku pistoletu, ale oczywiście wiedział, jak działa. Każdy chłopak to wie. Kwartałowy ma pistolet. Kroni raz widział, jak kwartałowy zastrzelił bandytę. Ten człowiek przybiegł z innego piętra, bo gonili go agenci, a kwartałowy go zastrzelił. Kroni wyciągnął rękę z pistoletem, wycelował w kąt pokoju, nacisnął spust. Nie spodziewał się, że pistolet wystrzeli, bo przecież poniewierał się tu od tylu lat. Pistolet szarpnął się w ręku, jaskrawy błysk oświetlił pokój, huknęło, a w nos uderzył zjadliwy swąd ognia i kurzu. W pierwszym odruchu chciał pozbyć się pistoletu, wyrzucić go, ale ręka nie chciała rozstawać się z bronią. Palce mocno zaciskały się na rękojeści. Kroni wstał i podszedł do ściany. Pocisk przeorał plastikową wykładzinę, rozerwał siatkę, do której była przymocowana i w znajdującej się za nią skale wybił płytki otwór z nadtopionymi brzegami. Zdumiewająco wielka siła tkwiła w malutkiej poręcznej maszynce, siła drzemiąca od tylu lat, by obudzić się na pierwszy rozkaz człowieka. Kroni bał się włożyć pistolet do kieszeni, bo nie wiedział, czy przypadkiem sam nie wystrzeli. Wolał już wsunąć nóż za pas i trzymać w jednym ręku pistolet, a w drugim swoją skrzynkę.
Przed wyruszeniem w dalszą drogę rozejrzał się jeszcze, czy przypadkiem nie ma gdzieś naboi do pistoletu. Obszedł stół dookoła, odsuwając stojące przy nim krzesła. Przywykł do posługiwania się latarką, więc głowa odruchowo ustawiała mu się tak, że latarka świeciła w odpowiednim kierunku zgodnym z ruchami jego oczu. Stół miał wysuwane szuflady. Widział takie tylko raz w komisariacie policji, kiedy dwa lata temu wszystkich rurarzy spędzili tam na rewizję, szukając czegoś zakazanego. Dwa magazynki z nabojami odnalazł w środkowej szufladzie. W dolnej były papiery i książka planów. Pomyślał, że jeśli są to plany miasta, zwłaszcza stare plany, to ta książka jest bardzo cenna, więc zabrał ją. Wziął również pojedyncze kartki. Dziwny fart. W bibliotece było wiele tysięcy książek i wszystkie zginęły. Tutaj była tylko jedna i ocalała.